Cześć, witajcie, ja jestem Szumi. Dzisiaj sprawdzimy, jak dużo wiemy o facetach. Zmierzymy się w trzech konkurencjach, które sprawdzą naszą wiedzę o facetach. A ten, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa.
Boję się.
Nie ma się czego bać.
Jestem pewien, że tego nie ogarnę.
Zobacz, stary, jaki ty męski jesteś. Runda pierwsza, pytania.
Która witamina istotnie wspiera produkcję testosteronu? A. Witamina Z2. B. Witamina B3. C. Witamina D3. D. Witamina C.
Kurde, 15 sekund na odpowiedź, panowie.
Strzelam, nie mam bladego pojęcia.
Ja też strzelam.
Nie wiem.
Mamy? Gotowi? Ja dałem odpowiedź D3.
Nie, odpowiedź D, czyli odpowiedź C.
Odpowiedź C.
Nie, odpowiedź D, czyli witamina C.
A ty coś zmazałeś tutaj, czy nie?
Nie zmazałem.
A.
Dorysowałem kreskę, nie wiem po co.
Witamina D3. Odpowiedź C.
Czy witamina D3?
Strzeliłem, miałem
Tak jest.
To dobrze.
25% na to, ale...
Oskar, ty nie wiedziałeś?
Coś mi śmierdzi do pytania, ale nie będę się kłócił.
Pytanie
Które narzędzie spośród wymienionych używane jest do precyzyjnego pomiaru średnicy? Ekierka, linijka, suwmiarka, inne.
średnicy, tak?
Tak.
Okej, dobra. Gotowi?
Nie pamiętam.
Średnicy?
Gotowi?
Średnicy.
Czasu.
Odpowiedź A.
Co?
Nie
Nie.
C!
pamiętam.
Odpowiedź C, suwmiarka.
C? Nie skupiłem się. Nie skupiłem się.
Suwmiarka.
Bez sensu.
A wy widzowie i kobietki nasze kochane, które oglądają, i faceci, pamiętajcie o tym, żeby grać razem z nami i zapisujcie sobie punkty i dajcie znać w komentarzu, jak wam poszło.
I nie oszukujcie!
Nie oszukiwać!
Nie oszukiwać, proszę.
Trzecie pytanie przed nami.
Trzecia runda znika.
Pytanie numer 3.
Który materiał suplementowany jest przez mężczyzn w celu zwiększenia produkcji testosteronu?
Jezu, znowu?
A. Magnez. B. Cynk. C. Potas. D. Mangan.
No ja już tu będę miał już problem do tego pytania. <clears throat>
A co, żadne z tych?
Nie, on wie.
Czy kilka?
Nie, że nie no, takie, no.
Sporne pewnie.
Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź.
Dobra, ale to zaraz wytłumaczysz. Gotowi? Ja uważam, że magnes.
Magnes na pewno nie.
Cynk.
Poprawna odpowiedź B. Cynk.
No, dobra.
Okej, dobra.
A chodziło mi o to, że po prostu magnez jest bardzo często łączony z cynkiem w postaci ZMB albo ZMA, bo to jest magnez cynk B6 i to jest jakby cała mieszanka, żeby właśnie pomóc zboostować testosteron na noc.
Tak, no właśnie.
I dlatego już myślałem, że będzie albo magnez, albo cynk, ale cynk jest bardziej odpowiednią, no.
Okej, to ciekawe.
Good to know.
Jedno o facetach jest pewne. Pielęgnacja dla facetów jest równie ważna, a z pomocą partnera dzisiejszego odcinka, marką Cyrulicy, będzie to bardzo proste. Jest to polska marka, która robi świetne rzeczy dla męskiej pielęgnacji. Wszystko, czego potrzebujesz. Coś do brody, coś do włosów, coś dla skóry, o której często faceci zapominają. Dla brodaczy, którzy to oglądają, olejki pielęgnujące, szampon czy pasta modelująca to jest must have. Bez tego wasza skóra i broda będzie przesuszona, drapiąca i po prostu nie będzie estetyczna. Olejki zapewnią wam nawilżenie oraz odżywienie waszej brody, a nutka, chociażby Sherry Bomb, zapewni wam piękny zapach na cały dzień. Dla mnie perfumy Bourboneska to są te perfumy, to jest totalny sztos. Jest to męski, bardzo odważny zapach, który totalnie zwieńczy waszą pielęgnację i będzie wam towarzyszył przez cały dzień. A jeśli brody nie posiadacie, to nadal znajdziecie mnóstwo produktów do pielęgnacji. Skóry głowy, ogólnie skóry, twarzy, szampony, pasty modelujące, wszystko co dla nas facetów najlepsze. Jeśli chcielibyście sobie sprawdzić i zakupić któryś z tych produktów, czy wiele, wiele innych, które są dostępne na stronie, to wbijajcie na link w opisie z kodem SZUMI. Macie minus 25% na cały asortyment, to jest bardzo ważne. Wbijajcie Korzystajcie i miłych zakupów Wam życzę, a my wracamy do odcinka.
To był magnes?
Jaki element w aucie odpowiada za doprowadzenie prądu elektrycznego do świec zapłonowych?
Cynk.
A. Alternator. B. Rozrusznik. C. Cewka zapłonowa. D. Regulator napięcia.
Dobrze. Gotowi?
Kurde.
To jest easy peasy.
No, go.
C?
Odpowiedź C.
Cewka zapłonowa.
Cewka zapłonowa.
Przez chwilę myślałem, że alternator, ale się nie skupiłem.
Alternator nie, on ładuje.
Alternator jest odpowiedzialny za produkcję prądu.
Od ładowania, dokładnie.
Tak.
C, punkt.
Dobrze, dobrze.
Ale jedziemy, jesteśmy męscy!
Jakie ciśnienie w oponach samochodów osobowego jest uznawane za typowe i optymalne? A. 1,1,2 bara. B. 2,2,4 bara. C. 3,5,4 bara. D. 4,5-5 bara.
Bara, bara, riki, tiki, ta. Daj mi odpowiedź.
Dobra.
Ja już mam.
Ja też mam, bo zapisałem w ogóle zanim usłyszałem odpowiedź.
Tak?
Tak.
Zapisałeś wartości?
Jak mogłeś Aha,
On napisał
Bo zapisałem wartość.
warto.
wartości.
Wartość napisałem.
Okej.
Jaki on jest mądry. 3, 2, 1, B.
B.
2,4 bara.
B, B, B.
Mhm.
Bardzo dobrze.
B, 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 B.
Napisałem na początku 2,2 bara, ale nie było takiej odpowiedzi, więc musiałem poprawić.
Ale już myślałem, że to będzie podchwytliwość i w PSI-ach będzie podawał czy coś takiego.
PSI łatwo przeliczyć.
No ale nie pamiętam nigdy, jak to się tam liczyło.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Który mięsień odpowiada u mężczyzn za efekt tzw. szerokich barków? A. Czteroboczny. B. Mięsień naramienny. C. Najszerszy grzbietu. D. Piersiowy większy.
Oskar wygląda, jakby znał odpowiedź na pytanie. C.
A C? Ja C daję.
B.
B. Mięsień naramienny.
O.
Naramienny.
Naramienny.
Który to jest naramienny? Pokaż.
Ten jest
Musi się napompować.
No, dobrze, dobrze.
ten. Ten. Tu jest naramienny, środkowy akton. Tu jest przedni akton, tu jest tylny akton, tu jest najszerszy grzbietu, tu jest piersiowy większy i co tam jeszcze było?
Ej kurde, Oski mi skradnie tytuł. Oski bawi i uczy. Nie podoba mi się to.
W jakiej jednostce podaje się moment siły? A. Newton. B. Joule. C. Newtonometr. D. Watt.
I know.
Ja mam między dwoma. A ja wiem!
Ja też. A równie dobrze.
<laughs>
No dobra, okej.
No ja mam tak bez bejtu między dwoma.
Ja też między dwoma. Ja myślałem, że w dżulach.
Dżule, dżule.
Ja też myślałem, że Jula dałem, że A, że Newtony.
Dżule.
Newtonometry.
Co? I know.
A równie dobrze. A w newtonometrach się po prostu
Newton.
Moment siły.
siłę?
Moment siły.
W newtach.
Czy tam...
Czyli to, co się na przykład w autach, to, co się używa przy dokręcaniu koła, ile newtonów.
A, no dobra, faktycznie.
Gdybyśmy przyłożyć, na
Tak, ale...
Newtonometrów, no.
jakiej odległości?
Ja na personalach tak często mówię, że jakbym ci dodał kilka newtonów, to byś wtedy
Ale to nie w newtach, tylko w newtonometrach.
Newtonometr.
wycisnął.
No.
Jaki jestem zajebisty!
Jezu.
Nic nie mówiłem.
Jeżeli mamy trunek o mocy 40%, nalejemy go 50 ml do szklanki, następnie dodamy 100 ml coli i dosypiemy 4 kostki lodu, które całkowicie po rozpuszczeniu się zostawią 80 ml wody, to jaką przybliżoną moc procentową będzie miał gotowy napój w szklance?
Co ci, no, zadanie matematyczne, co to ma do chłopa?
I my mamy dać wartość. Nie ABCD.
Trunek, który zostaje Wam w szklance, jaką będzie miał wartość, jest ABCD.
A jest ABCD.
To poczekaj.
To podaj odpowiedzi.
A.
Też jakby się liczyć nie chcę, co za gnój.
Około 12, B.
B. Około 9, C. Około 20, D. Około 15.
Dobra, jest taka mała różnica, że muszę to policzyć. Czeka. Strzelam, bo nie chce mi się już dalej liczyć.
No. <laughs>
Ja trochę policzyłem.
No ja też trochę policzyłem, więc raczej powinno to być odpowiedź A.
A.
No, 12%.
B.
B. 9.
Kurde.
Choć nic, palcem nie kiwnął gnój! Po prostu se strzelił!
To strzał, czy coś już zmieniłeś?
Dokładnie 8,7%.
Rozkminiłem.
Gówno rozkminiłeś!
No właśnie, nie, myślałem, że będzie powyżej delikatnie 8%.
Jaki olej dolejemy do samochodu BMW M5 upalanego na torze? 0W20, 5W30, 10W60, 0W30.
Nie mam pojęcia. Który jest najdroższy? <laughs> Co ty liczysz? No bo już napisałem, pokaż.
Już? Możemy?
No.
Nalejemy 0W30 full syntetyk.
Poprawna odpowiedź 10W60.
Czyli co?
Co? Czyli C!
Czyli C.
Nie, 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 to jest oczywiste.
Kończymy tą rundę i przechodzimy do rundy numer 2. Runda druga. Musimy rozpoznać przedmiot na zdjęciu i napisać jego nazwę lub opisać jego funkcjonalność. Dodatkowo do każdego przedmiotu będzie pytanie, za które można zgarnąć dodatkowe punkty. Już możemy pisać?
Możecie pisać.
Dobra.
Co tam Oski? Jakiś hantel nowoczesny czy co do...
To jest sztanga Optimusa Prime'a.
Bo ja nie wiem.
Dobrze, gotowi? Czy możemy pokazać najpierw, czy jest ok? I pytanie do tego.
Dokładnie tak.
Uwaga.
To może po kolei. Co ty masz?
Remek.
Ja uważam, że to są jakieś wałki napędowe.
Ok. Jest to wał otwierający zawory.
<laughs> Jest to wentyl.
Nie jest to konkretna nazwa tego, ja wiem, ale jest to funkcjonalność tego
Ja bym to uznał, bo to jest wał rozrządu.
rozrządu właśnie.
A napędowy nie? Bardzo blisko, bo tam widzę zębatka.
No tak, przecież tutaj idzie obok łańcuszek, nie? Na zębatkę.
No.
Tak.
No.
No więc to też jest wał napędowy, może być.
To nie jest napędowy.
Nie.
No.
Z silnika w jakim układzie pochodzą te wały rozrządu?
Sprecyzuj.
Układ silnika to jest na przykład V8.
A co to było? Przypomnisz mi nazwę?
Czekaj.
Co to było? Przypomnij nazwę.
Wał rozrządu.
Wał rozrządu.
Tak.
I odpowiedzialny był za co?
Za sterowanie zaworami.
Okej. Bycie mężczyzną to nie znaczy być mechanikiem. To jest jakiś test zawodu mechanik w tym filmie?
V6.
V8.
Common Rail.
V6.
Dziękuję bardzo.
Jak żeś to policzył?
<laughs>
Wystarczyło sobie policzyć, ile jest tych.
Dwie pary krzywek otwierających zawór.
Czych?
Kolejny przedmiot.
Dobra, wiem.
S45. No co to? Coś ty wymyślił, Szymon.
<laughs> Ja wiem, to jest bardzo łatwe.
5.
Poczytajcie sobie numerki wszystkie, co tam jest.
Nie wiem, wpisałem taką głupotę, ale lepiej to niż nic.
No to jest bardzo łatwe, panowie.
Dawaj pierwszy.
Naprawdę. Jakby
No dawaj
Dobra, ja
jesteście panami domu?
pierwszy!
powiem pierwszy, z czym trafiłem. Wkładka do butów.
Uwaga. Okej, dobra. <laughs> Tragedia.
No dawaj ty!
Nie, pokaż ty, bo ja wiem, że mam dobrze.
No to dobrze, że masz dobrze.
No to dawaj, pokaż, no.
Nie, a pokaż ty.
Ja napisałem, że to jest stempel.
To niezły stempel.
Nie.
Jest to ostrzałka slash kamień do brzytwy, ale to też może służyć do noży na przykład. Czyli ostrzałka do noży na przykład.
Poprawna odpowiedź.
I to jest kamień, który ma, grit ma 4000, masz na dole napisane i masz Kingstone nawet na dole napisane. Są kamienie, które się moczy i możesz sobie ostrzyć na przykład albo brzytwę do brody, albo nóż na przykład kuchenny, jakiś taki japoński albo coś.
Pytanie za dodatkowy punkt. Optymalny kąt ostrzenia noża kuchennego.
Gotowi?
5 stopni.
45 stopni.
Moje źródła podają 10-15 stopni.
A! Czyli nikt nie ma punktu, czy ja mam, bo jestem bliżej?
Nie.
Co wyście wymyślili? Co to ma do bycia chłopem?
To jest ciekawe. No to jest, tu są, no ma.
To są jakieś specjalistyczne rzeczy, a nie ogólnie mężczyzna.
Nie. Znaczy to jest chyba coś specjalistycznego.
Co ma mężczyzna do tych wkrętów tutaj? Chłopie, ja po majstra dzwonia, jak jest coś skomplikowanego, a podstawowe rzeczy to nie są, stary. Jak to się nazywa, to ja nie mam pojęcia. Ja wytłumaczę, do czego to służy. Nie, nie wiem, do czego to służy.
Nawet nie wiem, jak to zapisać, ale ja też nie wiem.
Nie, jak teraz to kminie, im dłużej kminie, tym bardziej nie ma sensu.
Bo to są rzeczy, które wyglądają... No nie, no nie wyglądają nawet podobnie, no.
Poczekaj, bo mi jedno słowo tylko uciekło, to jest ważne słowo. O!
Słowo...
A jedną rzecz tylko wydedukowałem z tego narzędzia.
Nakładka do wkrętarki do robienia gwintów.
Ja napisałem też gwintownik, ale według mnie to nie jest gwintownik.
Czyli gwintownik.
Wkręca się to do drewna, po tej stronie spiralowej, a druga strona nie wiem po co jest.
Jest to wykrętak do zerwanych śrub.
A, no tak! Tu jest lewy gwint, nie? Czekaj.
Czyli to nie jest gwintownik?
Nie. Jaka jest profesjonalna nazwa na to?
Oj, nie zgadniemy, nie ma szans.
Zero.
Ekstraktor.
A, ekstra.
Ej, nawet nie dałeś mi, ja wiedziałem!
Nie wiedziałeś.
Nie wiedziałeś nawet, co to jest.
Wiedziałem, że to jest ekstraktor.
Nie wiedziałeś.
Ja sobie zapisuję punkt.
Kolejne zdjęcie.
Dobra, wiem co to jest.
No ja też wiem, co to jest.
Co ma męskość do tego?
No właśnie, ale to jest też... To można używać wielu...
Można to używać też jak będąc kobietą, ale raczej kojarzył się z tym częściej mężczyźni. Nie jest to stricte mega męski przedmiot, ale spotkałem więcej mężczyzn, którzy go używali.
No ja wiem co to jest, ale beka, że to tutaj jest. Albo totalnie się przestrzelam, choć wygląda mi na to, czym to jest.
Ja zapisuję dwa zastosowania, bo mogą mieć dwa.
Albo nie wiem.
Co?
Tak.
No dobra, już!
No ja daję, że to jest do zaparzania kawy.
Cedzak do herbaty.
Ja napisałem tak, że to jest sito do parzenia, czyli po prostu wyciągasz sobie później fusy
Cedzisz.
No tak.
wszystkie, albo sito dla barbera do i tu dezynfekcji grzebieni i tak dalej.
Jest to praska francuska do zaparzania kawy.
No. No.
No!
Czyli teoretycznie...
Nie herbaty!
No!
Nikt ci nie zabroni ewentualnie tam zrobić herbaty, przeznaczenie jest dla kawy.
Ale to sito do parzenia, ani to sito dla barbera też w takim razie nie pasuje.
Nie. Zbyt ogólnikowo. Trzeba precyzyjnie.
Bo no, bo to...
Jaka jest optymalna temperatura parzenia
Czemu nie herbaty? Dejże herbatę.
No, źle będzie na pewno.
A ja nie wiem.
Ale mi się wydaje, że różne kawy się można parzyć pod różnymi temperaturami.
To swoją drogą.
Bo na przykład kawa mielona stricte będzie w innej, nie?
No różne, różne.
A
No ale strzelajmy z tą optymalną.
A kotlet mielony?
80 stopni.
ja dałem 85.
90.
90.
Yes! Nienawidzę kawy.
Bardzo ładnie. No, jedyny, który kawy nie pije, zgadł, nie?
No nie?
Kurde, a tak mi dobrze szło, a teraz same zera.
Zajebiście.
Jezu, tragedia to co tutaj się dzieje teraz.
Nie, no dobrze ci idzie.
Tragedia.
Bardzo dobrze ci idzie, Remek.
Jeden punkt w drugiej rundzie.
Kolejny przedmiot. <laughs> Jeszcze bliżej się tak weźcie.
Co to tam ma? Stopnie jakieś.
Ja wiem. Ja wiem.
Wiesz, serio?
Mhm. Co napisałeś? Ja nie umiem czytać.
Dobrze napisałem.
Proszę pokazać.
Szlifierka do drewna.
Do heblowania drewna.
Narzędzie do rurek.
Hebel.
Dziękuję bardzo.
Czym jest hebel? Co jest to jest heblowanie drewna?
Nie powiem, bo to nawiązuje.
No ale to nie jest też szlifowanie, to nie jest...
Zaraz będzie to w pytaniu. Zaraz się dowiesz.
Zaraz się dowiesz.
Jak takie...
Ja ci powiem Oski.
Teraz będzie, czym jest heblowanie drewna.
To nie jest...
Zaraz się dowiesz, ja ci powiem.
Nie. Jaka powinna być grubość wiórów wychodząca z heblownicy, żeby było to zgodne ze sztuką?
Dobra, długi. To już są bardzo precyzyjne pytania.
To jest naprawdę to jest odcinek rekrutacja na inżyniera technicznego.
Nie, wy nie wiecie?
Nie heblowaliście nigdy tarasu na przykład?
Ja heblowałem, ale...
Nie!
Dobra, zapisuj.
Ja nie! Po chuj mi to! Ile twój wiórek powinien wyciągać tam?
No ile? Mój ma...
Ile twój wiór?
23 cm.
Optymalna grubość wióra! Podawaj wióra! Podawaj wióra!
Stary, ja myślę, że na pewno ludzie jak heblują, to pierwsze co robią, tak patrzą.
Jak
Sumiarka.
Za gruby, za gruby.
gruby jest twój wiór? Mój
Masz już?
Dobra, uwaga.
centymetr.
O, to bardzo grube. 2 mm.
5 mm.
Między 1 a 2 mm.
Czyli nie masz od...
Dziesięciokrotnie się wykłem.
Czyli 2 mm to nie jest poprawna podpowiedź, bo
2 mm jest git?
Pomiędzy 1 a 2 jest
jest od 1 do 2.
I 3 widełka.
dobrze. Dobrze zrobił. Aleście pytania panowie, naprawdę. Dobra, no dziękuję. Dziękuję. Wreszcie coś z kategorii mężczyzna, a nie techniczne na inżynierze. Jak się możesz zastanawiać, Szymon? Jesteś facetem czy t***ą?
Odezwał się ziom, który ma was 3 punkty, nie? <laughs>
No bo mówię, to jest odcinek techniczny. To właśnie jest kategoria męska. I to każdy mężczyzna teoretycznie powinien wiedzieć. Mam w heblowanie. Po co mam wiedzieć, jak się hebluje?
Ja wiem, co to jest. To co, nie wiem, serio, już co to jest?
Nie, nie mam pojęcia.
Naprawdę?
Ja nie wiem, czy dobrze...
Ej, ja masz 3 sekundy, żeby zapisać.
Nie, ja nie zapiszę, nie mam pojęcia.
3, 2, 1.
Nie rysuj mi.
Co tam masz?
Już mam napisać? Już nie zgadujesz?
No. No dobra, nie zgaduję.
Nie, no nie mam co. No, nie mam pojęcia.
To jest to, że się wkłada do rękawów, do marynarki.
Jak się nazywa?
Spinki to są?
Jak się to nazywa?
No.
Ja nigdy bym nie powiedział.
Pytanie wspierające. Jak się to nazywa profesjonalnie?
No dobra, ale to już mamy punkt za to, że to są spinki.
Tak, są to spinki.
Do marynarki.
No więc jest punkt.
Jak się nazywa?
Aha, że profesjonalna nazwa tego? O kurde.
W sensie nie spinki, a to, do czego się dodaje.
Spinka do XYZ.
Tak, spinka do...
No to teraz już wiem. Nigdy w życiu mi nie powiedział, że to jest spinka.
Mogę się teraz dupnąć, jak się nazywa to profesjonalnie, bo mi się zawsze myliło.
No dobrze, całe szczęście, że ja się nie dupnę.
Ale to jest już spoko, no to jest wreszcie spoko pytanie.
Odratuję się może trochę.
Cała druga runda do wydupcenia.
Oho, jasne, jasne, bo nie dostajesz żadnego punktu.
Nie, zmieniam.
Nie, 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 nie możesz, nie możesz, zapisane, nie.
Ej!
Nie, zapisz to, co było.
No dobra, to przy to samo.
Jaki gnój, nie wpiszę tego samego.
To samo zapisałem.
Mbappé wpisał?
Tak.
Spinka do mantla.
Do mankietu.
A, mankietu.
Mbappe.
Mankietu, mankietu. A czym był mantel?
Do mankietu.
Przypomnijcie mi, bo mi się teraz ta nazwa pomyliła.
A to nie jest śląska nazwa na coś?
Może. Nie, płaszcz. Mantel to jest płaszcz. Spinka do płaszcza. To za ogólne, za ogólne.
O, to przykro mi, przykro mi, przykro mi.
Zero.
To już mamy zgadywać?
Tak.
Dokładnie tak.
Ja już zapisane.
No ale to tylko dlatego, co... No dobra, git, no.
No.
Kość RAM.
Ram.
RAM. Jacy jesteśmy zajebieści.
Dziękujemy.
I teraz pytanie, ile giga RAM to ma?
Do czego się wpina kość ram?
No to jest proste. Informatyka pytasz.
No ale to widzisz, to jest pytanie, gdzie ja znam odpowiedź na to pytanie, bo jestem po informatyku. Ale Oski niekoniecznie musiał być na informatyku, choć też zna odpowiedź na pytanie, kumam, ale tego ktoś może...
Co to ma za znaczenie? Ja nie jestem stolarzem, a wiedziałem, że to jest do heblowania.
Jak dobrze znasz mężczyzn.
Dobra, do czego to się wpina?
Do płyty głównej, no, do czego innego.
Do płyty głównej.
Dysk główny to też płyta główna?
<laughs> Nie!
Nie, nie.
No jak nie?
O to mi chodziło, widzisz.
No ale co z tego, no?
No i co, nie zaliczycie mi, bo napisałem dysk.
No nie, no, no oczywiście.
No nie.
Ten wasz program, idę stąd.
Tak samo jak ja odpowiedziałem źle na pytanie z mięśniem.
To jest jak mój mantel, a mankiet, to jest zupełnie co innego.
No nie no, dysk, a dobra.
A płyta główna? Zupełnie co innego.
No. My przechodzimy do rundy numer 3, czyli rozpoznaj ten przedmiot.
A to są dwie różne rzeczy?
Dostaniemy fizyczne przedmioty, które możemy obejrzeć i dotknąć, a naszym zadaniem jest prawidłowo nazwanie tego przedmiotu lub jego funkcjonalność. No.
<laughs>
Pasuje ci?
Tak, wreszcie mi pasuje, wreszcie jesteśmy na dobrych torach tego odcinka znów.
Dobra. 3, 4, krzesiwo.
Krzesiwo. Nice. Jesteśmy mężczyznami.
Jest, ale jesteśmy zajebiści.
I to mi się podoba, wreszcie.
Let's go.
<laughs> Okej, jakbyś chciał to zrobić, tego byś nigdy nie zrobił.
No kurde, przecież ja wiem, co to jest.
<laughs>
5, 4.
No nie no, ziomek.
Z tym, że dodam, uznam tylko nazwę z oznaczeniem, jaki to jest model.
To jest...
<laughs> Gówno.
No co to jest?
Jaka żarówka?
Jaka?
No nie wiem jaka żarówka.
<laughs> Naprawdę nie wiesz jaka?
A zapisz coś.
No jaka żarówka?
Ej, nic nie zapisałeś jeszcze?
No żarówka, no.
I jak ja mam zrobić film
Ja...
Ale jaka żarówka?
podrębka?
No jak to jaka?
Pisałeś? Ale poddaję się, bo nie wiem, nie będę miał punktu i tak.
Okej, dobra.
No nie piszę, bo nie
No tak, bo on tylko
Żarówka
wiem.
Matrixy.
samochodowa H7.
H4.
Albo H7.
A, to samochodowa.
A4.
H4, samochodowa od reflektora.
Kurde.
Jak się ma stare samochody, to tam się
O.
A H7 to są w ogóle takie?
takie dawało. A przecież tam jest to napisane, to jest.
Spartoliłem.
A7 jest, ale ma tylko dwa bolce. To ma jeden trzeci
Ale przecież to jest napisane
A.
bolec, a drugi.
H4, ziomeczki.
Nie, nie jest.
Serio?
Macie napisane
Tam jest E.
A jest H4, no.
H4.
E4 jest.
A, H4 jest napisane.
Nie, H4 jest napisane.
Serio?
Jest, no. To spartoliłem. Nie narzekam na produkt, bardzo fajny.
No i co, mamy to nazwać?
No.
Jak to się nazywa?
Ale zawsze.
Ja wiem.
Ale bardzo fajnie pachnie.
Pokaż, właśnie. Nie, nie pachnie fajnie.
No właśnie nie pachnie.
Pitolisz farmazony.
Jak jest, jak jest.
Musiałoby być. In progress.
Nie, nie, nie.
In progress.
Też.
No in progress.
Nie, jak otworzysz świeżą paczkę tego, to jest zapach z tego.
<laughs> A może, nie wiem.
Nie, to nie jest
Dobra, go!
Dobra, jest to
jedno.
Cyna!
cyna.
Do lutowania cyna. A co wpisałeś?
Tak? Nie przyznam się.
No pokaż, proszę! Pokaż!
Napisałem, że jest to po prostu żyłka, a później dopisałem miedziana.
To niezła miedź.
<laughs>
Idź oddaj to na złom. Zimne ognie.
Was ist das?
No przecież to... <laughs> Ja wiem!
Szymon, ty jesteś...
Ej, trzeba poprawną nazwę?
Nie, możecie ogólnie.
<laughs> Po co to pisać?
Tylko jak to się nazywa?
Ej, nie!
Czy ty myślałeś, że to są naprawdę zimne ognie?
Ja! Pomyśl!
Bo nie dotyknąłem tego, tylko z daleka patrzyłem.
Tylko że to ma nazwę. Ja jeszcze nazwę muszę sobie z...
Ja nie pamiętam dokładnie, jak
Ale bo to ma
Dobra, przez to, że mi się...
to się nazywa, ale...
nazwę specjalistyczną.
Ja zostawiam zimne ognie, bo
Tak, ma
I
ja zostawiam
swoją nazwę.
ja szukam tej nazwy w głowie, bo ja już wiem, co to jest, tylko szukam nazwy.
zimne ognie. Zimne ognie!
Remek zostawia zimne ognie. Szybko, czas,
<laughs>
Ja już mam zapisane.
czas! A, no to git.
Zimne ognie!
Drut spawalniczy.
Nie no, to jest do spawania, tylko że to ma nazwę...
Bo mnie tak rozbawiło to, że to... Z tym, że postanowiłem zostawić to, żeby nie mieć punkta, bo nie zasługuję na niego.
To jest...
Spojrzałem i powiedziałem zimne ognie.
Mamy to nazwać?
Tak.
To ma swoją nazwę?
Tak.
A możemy, jak wytłumaczę, do czego to jest, to mi zaliczysz?
Można w jakiej kategorii się tego używa?
Kurczę. Ta nazwa jest popularna w pewnym memie, więc powinniście ją znać.
O!
Tutaj czegoś brakuje, nie? W środku.
Węż.
Dobra.
Ja mam pytanie najpierw, czy to się da pomalować?
Nie. Da się, ale po co malować?
Stulejka?
Jaka stulejka? Nie.
To jest stulejka?
Dobra, moja odpowiedź, uwaga. W sensie, bo jest to coś, co się nakręca, a tutaj się nakłada węża, na który się daje opaskę zaciskową.
Stulejka! Stulejka.
Ja dałem, że to jest przejściówka do węża gazowego.
Jest to mufa.
Mufa właśnie, ale to nie...
Mufą do siebie.
Czy muszę wygooglować stulejkę?
Czy mufa tak nie wygląda?
Jest jakiś materiał, na który się mówi, może kolokwialnie stulejka.
Jezu, powiedział, że mem. A jaki mem polega na
Tulejka!
Stulejka.
mufie?
Tulejka!
Jaki to jest mem?
Mufą do siebie! Jak to trzymasz?
A, mufą do siebie, no.
Co? Kto kierowcą jest?
Stulejkę stulejką.
Dasz mi punkt, jak wytłumaczę, jak to się używa?
Nie, muszę napisać nazwę.
O, ja wiem do czego. <laughs> Do stulejek. Nazwy nie mam bladego pojęcia, jak to się nazywa.
Dobra, mogę? Jest to narzędzie do ściągania zawleczek slash obrączek, takich, które blokują ten, i one tak wyglądają. W sensie nie dokładnie tak jak ta, bo ta służy, w sensie wkładasz to tutaj, klikasz i to się rozciąga i schodzi.
Do drutów.
Ale są też takie, że w przeciwną stronę, nie? Że jakby są rozciągnięte delikatnie i jak ściskasz, to one się ściskają.
Ty miałeś to napisać, a nie gadać.
No napisałem, do ściągania zawleczek slash
Czyli ma punkt?
A ty co napisałeś?
obrączek i narysowałem ją.
Ja napisałem, że jest to do skręcania przewodów.
A do drutów.
Masz.
Dziękuję bardzo.
A od kiedy można gadać, a nie pisać?
Ale napisałem tu, nawet narysowałem.
Nie, no nawet narysował tam od tego.
Dobra, dobra.
Tak się prezentuje finałowa punktacja. A wy dajcie znać w komentarzu, jak wam poszło. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Pa, pa!